Hej, to ja Paweł, to mój trzeci film z Assetto Corsa, obecnie mojej ulubionej gry. Nagrywam to drugi raz, bo <laughs> no nie szło mi. Wziąłem Lotusa 72D na Silverstone International. Co prawda udało się zrobić złoto, jednak za dużo razy wypadałem. Tak, pokazuję na szybko setup. Zmniejszyłem biegi, za to tutaj engine limiter trzeba trochę zwiększyć, żeby właśnie gdzieś tak zakres był do 284. Oczywiście tire i tu stwierdzam, że chyba jednak po 19 PSI-ów. Nie wiem, jak z aero może trochę by się przydało nawet dodać, ale trochę się boję, bo jednak prosta jest tutaj praktycznie połową toru, a jednak jak zwiększymy aero, będziemy automatycznie tracić na tych prostych. Z racji takiej, że im większy docisk, tym lepiej może nam się skręca, no jednak prędkości takiej dobrej nie uzyskamy. A i tam wciąż lepiej gdzieś mi szło. Tutaj też bardzo szybko przeszedłem do tego ataku w tym okrążeniu, które było najlepsze. Jeżeli ktoś nie wie w zasadzie, gdzie patrzeć, to tam po lewej górnej stronie macie deltę, czyli różnicę między moim najlepszym okrążeniem. Niekoniecznie z tej sesji, tylko tak ogólnie. No i jeżeli na zielono, jeżeli jest minusik, to wbrew pozorom idziemy w dobrą stronę. Czyli teraz troszeczkę tylko tracimy. Oj, coś mi się wydaje, że to się dało szybciej zrobić.
They're saying you cut the lap so the time won't count.
Jeszcze gdzieś tam z problemami na koniec. No dobrze, i wracam do Was po dwóch okrążeniach wyciętych. Dla Was to w zasadzie jedna sekunda. Dla mnie trochę frustracji. Nie mogę opanować tego samochodu na zakrętach. Chcę je zrobić jak najszybciej. No, jest to dosyć oczywiste. No tylko, że problem jest taki, że mimo, że on się trzyma, mimo, że on ma pełno właśnie downforce'a, to jeżeli przyhamujemy, będziemy na takich właśnie wolniejszych prędkościach i potem chcemy nim zaatakować, to wtedy jest problem. Tym bardziej, że to jest hot lap. Tu musimy atakować na jak tylko się da. Nie możemy na pół gwizdka niestety jechać, jak na przykład w wyścigu.
Tu też cały czas coś źle robię. A mimo to bardzo blisko tego najlepszego okrążenia. Teraz przesadziłem. No i tutaj też. No i 0,3 gorzej. Mimo wszystko całkiem dobre okrążenie. Mimo tylu błędów. Że teraz nam dobrze idzie. Czyżby? O, znowu poślizg w tym miejscu. Przeszedł kolejny poślizg. I dalej. No i teoretycznie 0,3 na plusie, ale to szybko minie, bo nie było tego rozpędu. No, fajne okrążenie. Przynajmniej się trochę pobiliśmy. I znowu za późno ten hamulec, ale przynajmniej wykorzystam prędkość, której wcale nie było tak dużo. Po prostu prawie stanęliśmy. Późne dohamowanie, jeszcze poślizg. Stwierdziłem, że jednak wrócę do tego nieco większego ciśnienia. Mam wrażenie, że gdzieś tam brakuje, tym bardziej, że chłodzą się te opony. Może jeszcze na pierwszym okrążeniu jest spoko, ale później już jest troszkę chłodno. Tego ciśnienia po prostu brakuje. Okej, całkiem nieźle przejechany sam początek. Jeszcze tak, żeby tutaj szybciej przyatakować. No, nie było źle. Tylko bardzo nas wyrzuciło do zewnętrznej. Atak, który był całkiem niezły. No i mamy prawie pół sekundy przewagi. Mam nadzieję, że to będzie wreszcie okrążenie, które no, pójdzie na YouTube'a. <laughs> Wcześniejszy hamulec to i tak działa lepiej, jakbym później miał hamować.
The marshals are saying you cut the track, so that lap won't count.
Niesamowite, to nie pójdzie na RSR. No, na krawędzi grałem, to jest prawda. No, ale CRMT cały czas mi liczy deltę, więc chyba to po prostu dokończę.
No i tak, <laughs> gra zaliczyła, RSR nie zaliczył, mimo że poprawiłem się o pół sekundy i ten czas byłby świetny na RSR. Zwiększenie ciśnienia chyba pomogło. Próbujemy. Robiłem raz takie okrążenie, powinienem potrafić zrobić znowu. Mówiłem o tym, że jest za mało ciśnienia, a teraz w jednym kole, a zrobiło się pomarańczowo. O, gdybyśmy teraz tutaj szybko dopnęli, ale za blisko wewnętrznej, takie mam wrażenie, byliśmy. Nie chciałem, żeby znowu skończyło się tak samo. Za późno, za późno, za późno. Za późno i mega wolna ta końcówka. No ale przynajmniej drugie okrążenie, które dojeżdżamy i miałem mówić, że jest niezłe, ale w sumie ostatecznie nawet sekunda minęła, zanim dojechaliśmy, a jeszcze przed chwilą byliśmy na równo. Dobrze, tutaj świetnie przejechany początek. Tutaj <laughs> delikatny bok, ale ja bym powiedział, że on nawet troszkę pomógł. Gorzej tutaj, bo bardzo długo to trwało. Tu powinna być lepsza pozycja, byle szybko przyatakować. No i czy była? Było to za wolne, tak mi się wydaje. Ale wciąż jest blisko. Żeby nie przyatakować tego za szybko. O właśnie, i teraz możemy już na pełnej, jak najbardziej. Za wcześnie przyhamowałem i
You just improved your best lap time. Good job.
znów straciłem pół sekundy. No mimo wszystko trafiłem na RSR. No ale tragiczna końcówka. Przynajmniej teraz, co ciekawe, w ogóle nie kończymy na jakiejś bandzie, na ziemi. Tylko każde kolejne okrążenie, no ja nawet nic nie wycinam, po prostu lecimy dalej. No i nawet świeci się na zielono. I atak. Wciąż trochę za wolno, ale trzeba pamiętać, że tamto okrążenie było teoretycznie złe, RSR nam nie zaliczył, więc no może było wolniej, ale co z tego, kiedy tamtego okrążenia nawet nie możemy liczyć.
No i znów lepsze okrążenie na RSR.
Good job, that's your best time so far.
Jesteśmy już na 24. miejscu. Bardzo mi się to podoba swoją drogą. Tu znowu gdzieś bokiem i nawet mimo wszystko cały czas ten zielony czas trzymał się. I dalej mamy zielony czas. Karamy trochę tego Lotusa. Ziomek przed nami jest tuż, tuż. A wciąż nie mamy tego czasu z CRMT, warto przypomnieć. CRMT, czyli oczywiście tego po lewej stronie na górze. Natomiast RSR widzimy jest w prawym dolnym rogu. RSR przesyła się do internetu, porównuje nas z innymi. Aj, błąd. Ale znów będzie lepsze okrążenie. Ale nie będzie aż tak dobre.
Good job, that's your best time so far.
Niesamowite. I ten progres jest stały. I znów gdzieś tam bokiem. Oj, przesada. <laughs> Tak, to będzie zakończone niestety. No niestety się nie udało. Czyli tak. A nawet nie będę tego ciął. Parę okrążeń faktycznie poszło. Wytnę tak naprawdę tylko jakieś takie pierwsze. Zobaczymy, czy tamto okrążenie nie było ostatnie. No ale wciąż chciałbym jednak, no żeby ten czas z CRMT był tym, który jest na RSR. W komentarzu możecie pisać, czy wolicie Arcade, czy jara was simracing, może jakie stanowisko macie. Raczej to nie będzie lepsze okrążenie. Dodatkowo zaczynam robić już takie głupie błędy, no i trochę się zmęczyłem, bym <laughs> powiedział, machając tą kierownicą. No i to w takim razie będzie w sumie tyle. No czas Zabawne, bo na RSR, czyli ten, który poszedł w internet, jest trochę inny niż ten, który zaliczyła nam gra. No w każdym razie 22 miejsce. Z tego co tam widzę, no typek już był dosyć daleko. No może jeszcze 20 by się udało zdobyć albo coś takiego. No ale złoto już <laughs> dawno temu już zostało zdobyte. Także na razie, cześć.